Dzisiaj ja i moje młodsze rodzeństwo połączymy się w jedność. To będzie mega ciężka misja. Do wykonania mamy pięć zadań. Te zadania widzicie właśnie teraz na ekranie. Czy uda nam się? Oglądajcie do samego końca. Dobra, więc jestem już z moim młodszym rodzeństwem. Siema! Elo,
Siemano,
Siema.
elo.
siema!
Kurde, jak ja dawno z wami nie nagrywałem.
Ej, właśnie, no miałem powiedzieć, że dawno nie byliśmy na wspólnych nagrywkach, co?
Jezusie. No, mega dawno, mega, mega dawno, to już chyba dwa tygodnie mijałem. W każdym razie, widzowie, no wracamy do wspólnych nagrywek, po prostu były też problemy z mikrofonem i z czasem, ale mam nadzieję, że teraz tego będzie o wiele więcej, już częściej. No i co? Widzicie, widzowie, co jest takiego czegoś dookoła nas? Co robi, widzowie, coś takiego, że jeżeli...
Mogę to demonstrować? Mogę? Proszę, proszę, proszę.
No, no dobra, no, no dobra, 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 pokaż, pokaż. No i nie ma!
A!
Widzicie, widzowie, nie możemy wyjść z tego koła, bo jeżeli wyjdzie jedno z nas, chociaż wyjdzie z tego koła, to jest koniec po prostu, a co najlepsze, też to koło jest już powiększone, bo one normalnie są wiele mniejsze, więc ja nie wiem, co by się działo, gdyby to było mniejsze, ale dobra, pierwsze nasze zadanie to jest zebrać trzydzieści drewna, dobra, więc lećmy...
Daj się.
O, to tu mamy drewno.
Le, lećmy delikatnie, właśnie, bo jak się rozdzielicie, patrzcie, widzowie, ja już do tego drewna średnio mogę iść, bo jak zaraz tutaj podejdę, to zginę.
No. Ej, ale w ogóle...
Ej, ale trzydzieści desek czy trzydzieści drewna?
Nie no, drewno, jaki desek, jaki desek.
Drewna! Drewna, drewna, kobieto, my potem będziemy musieli chatę zrobić.
O nie!
Trzeba cię uzbroić solidnie.
No. Ej, ale w ogóle to nie możemy się się pokłócić, nie?
Czemu?
Bo jak ktoś będzie, musimy cały czas być przy sobie, nie? A jak ktoś odejdzie, to jest...
No my musimy cały czas współpracować.
To jest trochę kapa, nie?
Chodź, Szymon.
Cały czas trzeba współpracować. <laughs> Kapa. Dobra, zbierajcie te drewno. Ej, mi się wydaje, że nawet lepiej. Ile już macie drewna w tym momencie?
siedem.
pięć i dwa.
pięć i dwa, okej, dobra, no to zaraz, dobra, okej, to zaraz będziemy mieli te trzydzieści, to już na pierwsze zadanko się zaliczy, będziemy mogli pójść dalej, ale ja też myślę w ogóle, że fajnie byłoby sobie zaraz zrobić narzędzia, więc ja myślę, że tak. Zbierzmy drewno, to jest taki na spokojnie, taki chill out, ja już mam siedem, ile macie? Potrzebujemy dziewięć.
E, no dziesięć właśnie, no to poz-, pozbierajcie po dziesięć.
Yy, a ja mam dwanaście mam.
Ty masz dwanaście, to ja jeszcze jeden potrzebuję, czekaj, dobra, chodźcie tutaj do mnie!
Ale ja mam dwa rodzaje. To i to.
Okej, nie ma, nie ma problemu, nie ma problemu, mogą być dwa, to tam nie jest ważne, dobra, to ja...
Dobra, to ja zamienię na deski.
Tu jest crafting, tu jest crafting jak coś.
Okej. Okej, dobra, pierwsze zadanie mamy zrobione. Dobra, i teraz słuchajcie, drugim naszym zadaniem będzie znaleźć trzy rodzaje kwiatków. Ja nie mam pojęcia, jak my to zrobimy, bo musimy iść cały czas razem.
Tam są kwiatki.
Ja wiem, Werka, ale poczekaj, bo jeżeli my pójdziemy się chociaż na chwilę rozdzielimy, to jest koniec, rozumiesz? Zróbmy sobie może najpierw tutaj te... Ee...
Nie oddzielajcie się ode mnie.
Co ty robisz?
Właśnie, dawajcie, da, da, dawaj, dawaj Wera też, dawaj, ja, zróbmy sobie najpierw narzędzia.
Dobra, ale ja nawet nie mam kilofa takiego zwykłego.
No to zrób, kobieto!
Czekaj, bo yy, szukam sobie tego.
Do roboty! Do roboty!
Yy, patyka, patyka sobie poszukam yy, na tych, wiecie.
Dawaj, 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 no ja sobie już tutaj nazbierałem trochę kamyczka. Mi się wydaje, że mi tyle kamienia starczy, mam dziesięć.
Ej, a to też tak działa na dole? Jak ja tam zejdę dziesięć kratek w dół, to zginiemy?
Tak, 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 trzeba uważać, trzeba uważać, nie możemy wyjść z tego koła.
Aha.
Ej, wiecie co? Wydaje mi się, że to koło jest za mało hardkorowe na naszą trójkę. Dobra, ja zmniejszam size'a, zmniejszam size'a, nie?
Nie!
Dobra, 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 bo one jest, one,
Albo dobra, no.
No, bo to jest nudno.
one, one, one właśnie, one jest zbyt, zbyt małe, więc uwaga, zmniejszam size'a na czwórę.
Czemu możesz zginąć teraz?
Ja, jak jest teraz mało miejsca, patrzcie to! To jest o wiele mniejsze, dobra, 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 czekajcie, nie, bara nie idź
Co jest?
No nie ruszajcie się, nie, Vera!
na dół!
Co?
Czekaj, bo zginiesz, zginiesz, dobra. Połóż, połóż sobie craftinga, bo ja sobie nie zdążyłem skraftować itemków.
O, dobra, my bad, my bad, sorry, sorry.
Dobra, dzięki.
Ja chcę tylko kilo sobie zrobić.
Ja sobie wezmę tego, <laughs> o kurde, to będzie ciężkie. Dobra, czekajcie, bo teraz tak, e, ja biorę sobie itemki, mogę wam coś skraftować, chcecie coś?
Ja już mam wszystko.
Ja chcę siekierę.
Dobra, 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 to ci zrobię, okej, okej, robię siekierkę.
Iś, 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 dobra, mam. Trzymaj, proszę.
O, dzięki.
Proszę bardzo. I teraz tak, mamy zebrać trzy rodzaje kwiatków i teraz się uspokójcie, bo musimy iść praktycznie cały czas razem tak samo, okej? Cały czas, więc idziemy do przodu.
Dawid, na północ, na północ, tam, na
Tam?
Ja tam, ja tam proponuję iść.
północ. Tam.
No to kurde decyzja, bo nie, nie pójdziemy w dwie strony.
Tam są. Ale tam są kwiatki, ja widzę je stąd.
Dobra, to dawaj, Wera, chodźmy za Szymonem, skoro tak mówi, tylko dawajcie mega blisko siebie, kurde, mega blisko, bo
Dobra.
Nie klikajcie w ogóle tego, nie?
Jezus!
Sprintu.
Ja, dobra, uwaga, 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 dobra, bo jesteś...
Mamy żółte, mamy żółte.
Dobra, jest żółty, okej.
Dobra.
Teraz spokojnie, trzeba się zastanowić, gdzie iść dalej.
Trzy, tak? No to mamy trzy.
Trzy rodzaje kwiatków, nie!
Ale kolory różne trzy.
Trzy rodzaje, Wera, trzy rodzaje!
A! Aha, dobra.
Czekaj, tam są też mleczaki, trzeba się porozglądać, gdzie są inne. Dobra, możemy iść po prostu dalej, chodź. Nie! Szymek, uważaj! Dobra, idziemy w tą, idziemy w
Szymon, uważaj.
Ja idę przy was cały czas.
tą stronę. Ja, Boże, boję się, boję się, kurde, że zginiemy zaraz. Jak zginiemy, to się cofamy na starcie. Ej, w ogóle właśnie, a może włączę Keep Inventory True też, widzowie. To jest taka, taka zasada, że po prostu nam się itemki nie tracą, bo jeżeli tutaj będziemy ginąć, to bez sensu, jeżeli by nam się te itemki nasze traciły. Dobra, e, chodźcie, czekajcie, czekajcie, dawaj tam prosto, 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 czekaj.
Ej, to jest tak mało widoczne, że zaraz, zaraz z tego wylecę, nie?
Owce!
E, grajcie sobie na F pięć, ja sobie teraz gram na F pięć, się o wiele łatwiej gra, bo o wiele, o wiele bardziej widać te granice.
To jest, o.
Tylko poczekajcie, poczekajcie, bo szukajcie kwiatka, szukajcie kwiatka.
Kwiatek, kwiatek!
Gdzie?
Gdzie?
Na północny wschód.
Północny wschód, typie, mów łatwiej, ja nie znam kierunków świata, nie...
No za mną, za mną!
Za, dobra, dobra, prowadź, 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 tylko nas...
Ej, bo ja zaraz zginę.
To jest
Tylko...
Szybciej.
zachód!
Dawaj, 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 na spokojnie, dawaj, dawaj.
Widzę, widzę niebieskie, niebieskie.
Dobra, dobra, widzę dwa, no! Są niebieskie, Wera, dawaj.
I jak my tam mamy dojść? Dobra, chodźcie
Gdzie
No na
szybko.
one są?
spokojnie, dobra, dawajcie, dawajcie, cały czas trzymamy W i nie zatrzymujemy się.
Czaj, to trzy, dwa, jeden, W.
Czekaj! Dawaj, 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 Wera, dawaj! Stop, stop! Stop, bo już jest, kurde, zginęli, dobra.
Chodźcie tu!
Dawać tędy, no, dawać dołem. Szymek, uważaj, bo głową też możesz zginąć.
Idę, idę, idę.
<laughs> To nie jest taki wysoki próg, Boże, jaki dziwny odcinek, widzowie.
Ile?
Jakie to jest ciężkie! Dobra, dobra, dobra,
Kwiaty!
Ja to mam wrażenie, że ja zaraz umrę.
dobra, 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 bierz, dobra, stop, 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 stop!
O! Trzy! Trzy kwiatki.
Dobra. Ja wiem, ale mamy dwa rodzaje, teraz trzeba się zastanowić, gdzie będzie trzeci, kurde, zaraz noc będzie, trzeba się ubezpieczyć przed potworami, ej! Na potworach będzie ciężko.
Hmm.
Dobra.
Dobra, chodźmy może prosto po prostu.
Dawaj, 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 no dawaj prosto, dobra, dobra.
No tu jest mega dużo kwiatków.
Okej, czekajcie, bo tutaj są, czekajcie, wystarczy nam jeszcze tylko jeden rodzaj, kurde, i możemy iść dalej, ale najbardziej ja się boję, że będą zaraz moby. Jak będą moby, to jest koniec, nie?
No już jest wieczór.
Ja mam siekierę, nie?
No, no, ja też mam siekiery i miecz nawet, ale kurde, nie mamy zbroi człowieka, a tutaj jak jeden z nas się wychyli albo przestraszy creepera, to się przecież odsunie od razu i zginiemy wszyscy.
Dobra, chodźcie, chodźcie tak szybko po prostu na W, ale bez sprinta, tylko tak wiecie.
Dobra, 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 Szymek gotowy? Dawaj, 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 Wera, dawaj.
Tak, ready, ready.
Cały czas na W, cały czas na W, cały czas na W.
No tu nie ma innych kwiatków.
Wolę, Wera, stój, Wera, stój, Wera, stój!
A, no nie!
Wera!
Ale co ja, to wasza wina!
Ja nie mogę, nie, dobra, ale szczerze, to jest git, bo mamy dwa rodzaje kwiatków, zrespiliśmy się tutaj, chodźmy w inną stronę, bo tam nie było kwiatków, nie widzieliśmy.
To może tam.
Chodźmy, chodźmy, chodźmy tam, no, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Po prostu starajcie się cały czas chodzić mniej więcej tak jak my, cały, cały czas w sensie, no, tak jak ja, albo tam, no po prostu patrzcie na, na siebie nawzajem.
Na sprincie!
Nie! Nie, na sprincie zginiemy, typie! Spokojnie, dobra, tutaj, okej. Jezu, ja się boję cały czas, że ja zginę, nie?
Ej, kura, patrzcie, ona będzie skakać.
Ej, ja nie chcę być pierwsza.
Ta kura będzie skakać.
Kto? Jaka góra będzie skakać? Kto? A...
Kura, kura.
Co?
Gdzie?
No tam.
Nie, ja widzę tylko świnię, a widzę, kurde, widzę.
Patrz, jak ona patrzy mnie.
A no,
Ej,
Nie!
Szymon!
Vera!
Dlaczego, Vera, to byłaś ty?
Ale to ja!
Dlaczego się napisało, że ty nas zabiłaś?
No bo wy zamiast iść, to wy ten, o jakiejś kurze gadacie.
Dobra, na prawo chodźcie, na prawo, za mną, nie tam!
No tam jeszcze nie byliśmy, no.
Tam chodźmy, tam chodźmy, bo tam może będzie coś, tam, ta...
No i przyspieszcie trochę kroku, a nie.
Dawajcie za mną, dawajcie za mną, dawajcie, tylko kurde uważajcie, bo jak się wywalimy.
Da się przyzwyczaić.
Dawajcie, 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 dobra, uwaga, powoli, powoli, powoli.
O.
Oj, muszę być... Dobra, ja się chyba zatrzymuję, tak, wy się zatrzymujecie, dobra, okej, czekam.
Kwiatki.
Dobra, mamy te dwa, uważajcie, creepery.
Ale znowu te niebieskie.
Ej, tam się coś świeci w ogóle. Tam nie, nie wiem, co tam jest, lawa pewnie.
Lawa.
Ej, patrzcie, jest czerwony kwiatek chyba, a nie, to pająk, kurde.
No nie.
Czekajcie, rozglądajcie się, Boże, ile to jest mobów, ja się boję.
Kurde, nie ma ich. Ej, może tam będą w tym, w tym ajsie.
Eee, nie, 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 jak jest zima, to nie ma w ogóle kwiatków. Dobra, kurde, nie, nie wiem, czy my jesteśmy w ogóle w stanie to zadanie
Serio?
A jak nie chcesz mieć kwiatków w zimę?
wykonać. Gdzie jest Szymon? A tu jest, dobra, Jezus.
No za tobą, no człowieku.
Dobra, dobra, bałem się, bałem się, że już kurde zginiemy. Tutaj innych kwiatków nie ma chyba, więc widzowie, my po prostu chyba to zadanie zeskipujemy, bo byłoby to bez sensu. I teraz nasze kolejne zadanie... Nie, Szymon!
Super, znowu w punkcie wyjścia.
Szymon, to byłeś ty!
Szymon, Szymonny.
To ty byłeś! O kurde, uwaga! Uwaga, uwaga, uwaga!
A!
Mob, mob.
Uwaga!
Mały, mały.
Uwaga, uwaga, bij, bić go.
Ej, on mnie wypycha.
Dobra, nice, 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 dobra, mamy to.
O nie, creeper do nas idzie.
Dawid, Dawid Creeper.
O nie, dobra, spokojnie, spokojnie. I odsówka, odsówka, odsówka!
Ej!
Odsunąć się trzeba, no co wy? Dobra, spokojnie, teraz dawajcie, pójdźmy sobie prosto, musimy zdobyć żelazo. Dawajcie, tam jest żelazo, widzicie to żelazo?
Ja tam widzę, ja tam widzę, dobra, chodźcie, no.
Tam jest przed nami. Kurde, ktoś mi dzwoni, czekajcie. Okej, idziemy do tego żelaza, chodźcie, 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 tylko powoli, okej? Powoli, żebyśmy nie zginęli, kurde, Vera! Nie atakuj tak!
Ja jestem za tym, żeby przyspieszyć trochę.
Dobra, dawaj na
No nie, to trzeba
Jest
sprincie, dawajcie na
powoli.
tutaj, jest za nudno.
sprincie! Ej, dobra, nie, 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 dobra, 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 czekaj, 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 dobra, dawajcie tu, dawajcie tu, okej, dobra, chwila. I skaczemy na te drzewo, kurde, dobra, dawaj, dawaj, dawaj przez drzewo, no, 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 dobra, iść, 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 dobra, Vera, idziesz?
Przez drzewo, przez drzewo, przez drzewo, no. Hops. Hop.
A!
Ej!
Vera! Dobra, jest!
Co?
Ej, musimy, dawaj, zbuduj, nie!
Czekaj, bo ja mam bloki. Ej, nie!
Dawaj, czekaj, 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 zbuduj tego.
Czekaj, jakiegoś kika dostałem, dobra, chodźcie.
Dobra, zbuduj, zbuduj, patrzcie, na dole jest duża bariera w miarę, okej, dobra.
Podbuduj się.
Skaczę, skaczę.
No nie! Dobra, dobra, <laughs> stój! O kurde, Vera, Vera, czekaj.
No skaczcie!
Nie, dobra, dobra, skacz.
W dwóch musicie, w dwóch musicie.
Dobra, dawaj, Vera, teraz ty. Nice, dobra, mamy, okej.
Hop.
I teraz powoli, powoli, błagam was, bo jesteśmy już daleko, kurde, zrobienia tego, dobra.
Dobra.
Uwaga, o nie, zombie, zombie,
No
Uważaj!
zombie!
chodźcie! O nie, to jest mały.
O, wypycha. Dobra, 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 czyli ja go, ja go mam, będę go miał, będę go miał.
Ej, daj ciebie uderzyłem, daj ciebie
Dobra.
Ale uważajcie, żeby się nie wypchnąć.
uderzyłem.
Dobra, jest spoko, jest spoko. Chodźcie tutaj, tutaj, do żelaza, do żelaza.
A.
A tu jest, że... O no właśnie, no.
Kurde.
O, żelazo!
O, jest kolejny, dawać tu na dół. Szymek, musisz z nami. Iść, dobra, dawaj. Okej, dobra, mamy, jest!
Nie, każ ma żelazo.
Jest drugi punkt, dobra, mamy to. Dawajcie zb...
Dawid Creeper!
Zbu... Jak creeper?
Co?
A, taki joke.
Gdzie creeper? Kurde, to nie żołkuj.
Dobra, chodźcie.
Ej, ja nie mam H P w ogóle, czekajcie, zróbmy sobie tutaj bazę. Zróbmy sobie bazę, bo nasz kolejny podpunkt
Tu?
Nie, no tu?
to jest zrobienie domku. No tak, ja myślę, że tu będzie...
O, żelazo!
Tu będzie spoko, tu jest kolejne żelazo, to dawaj, zbieraj. Tutaj nam się przyda taka baza.
Dobra, to robimy tutaj domek.
Wypadowa baza, taka wiecie, oj, sorry.
A, bije!
A gdzie tu jest kisek?
Sorry, to ja!
Gdzie tu jest
A.
Spokojnie.
kisek?
Sklep, bo ja potrzebuję krzesło sobie kupić.
Jak, jaki... Kurde, Kids Club to jest, widzowie, na kidowice kropka p l. Zapraszamy was tam, już dodały, zostany do, zostały dodane rzeczy z modyfikacji, więc możecie mieć na przykład stoliki bądź krzesła. Dobra, a czekaj, ja bym zrobił sobie na pewno e, w naszej bazie wypadowej, o właśnie, przepal. Dawaj, Vera, nice! Mamy to!
Mamy przy okazji, ale szkoda, że nie mamy żadnego węgla, byśmy zrobili jakieś pochodnie.
Baby! No właśnie, no właśnie, ale węgiel da się samemu zrobić z drewna, tylko potrzebowalibyśmy drewna, już nie mam drewna, kurde. Co ty robisz, synek?
Ja tu mam dużo drewna, masz jak chcesz.
A to zabudowuję, bo mam
Ale nie
Bo ja
zaraz jakiś
takie, nie...
przepalam nawet drewnem.
Nie, nie takie, Werka, trzeba, wiesz? Trzeba mieć takie inne, takie, te, te takie deski całe.
A.
Dobra, ale to jest git.
A.
Ja muszę, kurde, zjeść tą rybę starą, żeby mieć H P, bo nie mam. Dobra, trudno, no jem to, no. Nie mam wyboru. Odwróć mi się, proszę.
No smacznego.
Odwróć mi się, proszę. Odwróć mi się, proszę. No nie! Czemu się tak mało odwróciło? Dobra, dawaj, iść. Dobra, jak tam jest? Zrobiłaś żelazo? Dawaj, dawaj kilof, dawaj kilof, dawaj kilof.
Tak. Dobra.
To będziemy mogli już pójść na, od razu po...
Czekaj.
O Jezus, to... O Jezus, widzowie!
Na zdrówko.
Ale mnie, kurde, ciepło!
Zdrowie.
No aż mnie z prawej strony prze, przeszkliło, dobra. O Jezus, teraz dawajcie, będziemy szli zaraz na dół i będziemy robić...
E, bo tu jest miejsce na kwiatki sobie zrobię.
Ty mi dałeś kilof, dzięki, co jest? Dobra.
No, no bo ja mam, miałam ci zrobić, nie?
Aha, to weź sobie ten, dobra. Słuchajcie, teraz będziemy szli na diaksy.
Tutaj kwiatek.
Jezus, co ty robisz za wystrój, typie?
<chuckles>
Dobra, nie, idziemy, do, idziemy po diaksy, to jest kolejny cel.
Dobra, dawajcie.
Uważajcie tylko, uważajcie tylko na te bariery, dobra. trzy, dwa, jeden, jazda w dół, dawać! Dawać!
Ej, czekajcie na mnie, no.
Ej, tylko uważajcie,
Dobra, dotrze, no.
A nie, a wy w inną stronę idziecie, ja już zaczęłam kopać.
ja nie widzę w ogóle... Ej, czekajcie, ale nie tak w dół!
Szymon!
Ej! Zginę, muszę iść do was!
No, to trzeba się widzieć. O nie, to ja sobie idę w drugą klatkę.
Co wy robicie, dzbany? Ej, mieliście...
Każdy ma swoją tą.
Mieliście schody zbudować! No co ty robisz? Co wy robicie?
Szymon!
Vera!
Ja nie wierzę w was! Dobra, jeszcze raz!
Zepsułeś.
Ej, fokus! My musimy, słuchajcie, kopać się w dół, ale razem! Razem dawać!
Dobra, idziemy do naszej bazy.
Dawać!
A nasza baza została.
Ej, o, węgiel tu jest, węgiel tu jest, patrzcie, zbierzmy węgiel.
Dobra, ja go zbieram.
Dawaj węgiel, zrób nam pochodnie i idziemy, kopiemy się cały czas w dół razem, razem, rozumiecie?
Ale schodami!
Nie walić, lecimy na dół razem, dawać, dawać.
Daj, dam po pochodni, macie?
Dobra, czekaj, czekaj, tworzę te.
Okej.
Nie, nie, nie rób, nie rób, Vera.
Ka każdy, we, weź dużo pochodni, dużo pochodni, bo tutaj nie ma Optifine'a, musimy mieć dużo pochodni.
Ja mam tylko cztery, jeszcze czemu ty mi zabrałeś mój węgiel?
No to dawajcie, dawajcie, stwórz więcej, Szymek,
No bo ja
Dobra,
wiesz?
jestem taki zły.
Stwórz więcej, stwórzcie jak
lecimy.
A ja jestem osiem.
najwięcej pochodni, okej, dobra. No to nam nie starczy, ale okej. Każdy na jednej rubryce, dawać tu. Ty, Szymek, po środku, ty, Szymek, po środku, dawaj, albo o, o, o.
Dobra.
Dobra, ja tu lecę.
Okej, i dawajcie, dawajcie, równym tempem, równym tempem. Jak tam?
Ej, bo ja mam tu jumpa, ja zaraz wyskoczę stąd.
O, czekajcie, mam ten, Irona, stop!
No, pośpiesz się.
Stop! Iron, stop!
Czekamy.
Dobra, bo sobie go przepalimy.
Może tu gdzieś będzie.
Przepalimy sobie tego Irona, będziecie mieli lepszy kill-off.
O, Aerona.
Od razu będziecie mieli na diaksy.
Elo, S.
Dobra.
Czy on iść do swojej dziury?
Iś, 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 dobra, robię tutaj wam elegancki piecor.
Dobra, cicho tam. Dawid, trzymaj się, trzymaj się planu, każdy w swojej wyrwie.
No ja tak robię.
No to idź.
No to, no to idź do swojej, te!
No nie bijcie się, bo tu zaraz dojdzie do rękoczynów i...
To co? To co tu
O,
Ała!
kurde chcesz po, podebrać, co?
rzymska klatka, co? Rzymska klatka.
<laughs> Jaka rzymska klatka, typie. Ej, Vera, no przecież...
Ej, zaraz zginę. O, biorę, biorę żelazo.
No kurde, dobra, weźcie sobie, zróbcie sobie każdy po kilofie.
No dobra.
E, jest pięć żelaza, tam chyba było jeszcze jedno, Vera, nie? Więc ty masz jakieś żelazo w kapsi, czy nie?
Nie.
Nie masz nic?
I mam ja!
Ja, ty masz.
No nie!
Ja nie wierzę, no to dobra, no to my nie będziemy mieli tutaj, kurde, za dużo kilofów, ty. Dobra, ja tu już skopię jeszcze jeden bloczek, bo już, kurde, nie mogę się doczekać kopania dalej. Iś. Dobra, czekam na was. Ja nie mogę.
No Vera!
Ahaha.
Jaka ta bariera jest blisko! Ja się boję normalnie. Dobra, dawaj.
Robię sobie kilof.
Zbieraj, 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 lecimy w dół. Ja się jedynie boję tego, że my nie znajdziemy tych diaksów. To jest najcięższa misja, bo nasz ostatni cel to jest oczywiście znalezienie diaksów.
O!
Co się stało?
Dawid, coś ty zrobił!
Dobra. Dobra, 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 git. Ej, tu jeszcze jedno, jeszcze jedno żelazo było.
Nie idź tam!
Co wy robicie, ty? Co wy robicie? Czemu...
No Vera, bo to miała wziąć.
Jak to?
Dobra, ja to wezmę, ja to wezmę. Całe kurde drewno zostawiliście. Dobra, idę. Idę na dół, dawać!
Dawaj.
Kopiemy, kopiemy! Jazda! Vera, kop się na swoim, dobra. Ja jestem ciekaw, kto pierwszy
Kopię. O to,
Miecz!
zginie, nie?
o, dobry item.
Nie, to jest nieważne. Dawać, dawać, dawać.
A.
Tylko pamiętajcie, żebyśmy kopali się równo. Szymek ma na razie słabszy kilo, więc trzeba
Szymon.
Stój!
uważać.
Dobra, stój!
Dobra, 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 trzeba,
Dobra, teraz no.
O.
trzeba iść w tempie Szymona, bo nie można, kurde, go zostawić, będzie koniec. Dobra, uwaga. Okej, dobra, lecimy dalej w równym tempie.
Jest tu coś?
Jezus, jak ja się boję. Dobra, no spokojnie.
A czemu to jest w ogóle tak jasno cały czas?
Eee, bo z góry.
No bo ma przecież jest ta.
Oj, sorry, sorry.
Ej, Vera!
Dawid!
Sorry, przepraszam, przypadek. Z góry nam pada światło.
A.
Dobra, uwaga. Gdzie są diaksy? Halo!
Ja mam miecz, nie? No czekajcie, bo tam jeszcze długo kopię, dobra, no.
Diamenty! Dobra, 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 okej. Dawać mi diaksy, o!
Ej, my zaraz się do bedrocka dokopiemy.
Nie, dobra, trochę się nie dokopiemy, na, na pewno nie. Czekajcie, na pewno będą diaksy, na sto procent
No jak nie?
Na jakim jesteśmy już poziomie?
będą diaksy po kolei.
A skąd to wiesz?
Ej, a jak będą, jak będzie cave, to idziemy na pewno razem, nie? To, to, to będzie, kurde, cave, cave będzie najgorszy, nie?
No tak, do cave'a musimy iść.
To po prostu ja już się boję w ogóle iścia do cave'a, to będzie chyba najgorsza z możliwych czynności. Dobra, czekajcie, o!
Stójcie, bo jesteśmy nierówno. O nie, żwir.
Gravel, dobra, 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 spokojnie, to zniszczymy razem w takim samym tempie, bo mamy te same po prostu kilowki, okej, tu już i git, dobra, Szymek tutaj trochę.
O.
O, możesz mu pomagać, Vera, właśnie, to jest mądre.
Dlaczego? O.
Ej, to...
No przecież ja to robię cały czas.
To jest mega miłe, Vera, mega miły gest. Dobra, okej, tutaj cyk. Ej, no halo, gro, gdzie są diaksy? Już piętnasty blok. A nie...
Który my mamy w ogóle poziom?
No. Ej, czekajcie, stójcie!
Dopiero!
Stójcie! Spójrzcie w górę.
Na, czemu? Na co? Co?
Co?
Bariera.
No patrzcie, ile wykopaliśmy, nie?
Aha, że aha, o to ci chodzi. Jezus, myślałem, że kurde bariera czy coś. Nie, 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 to wykopaliśmy na razie mało. Człowieku, jesteśmy dopiero na pięćdziesiątym bloku, a diaksy respią się chyba od...
A gdzieś jest ten deep slate?
O, no i w Deep Slate git, bo tutaj...
A mi się kilof skończył.
Spokojnie, spokojnie, ja ci dam kolejny, jak chcesz, to ci dam. Będę miał.
O, thank you, Vera, thank you.
Więc to, więc to spokojnie. O, dałeś mu, okej, git, dobra, dobra, dobra.
Dałam mu już.
Vera, kurde, czekaj.
No czekajcie!
Czekaj, Vera, prawie on zginął, patrz! O, cała misja by poszła w biedę.
<chuckles> Nie no, wskoczylibyśmy tutaj od nowa.
Dobra, spokojnie. Ej, słuchajcie, wiecie co jest najgorsze?
Co?
Najgorszym scenariuszem jest to, że jak teraz jedno z nas padnie do cave'a, to jest koniec. Wiecie o tym? Że, że, że będzie koniec. Dlatego musimy kopać równo, żeby w trzech wpaść w cave'a.
No najgorsze jest to, że będziemy tutaj siedzieć kolejne dwadzieścia minut i dalej nie znajdziemy żadnych diamentów.
Znajdziemy na spokojnie, Vera.
No, mi się tak wydaje. Ale nie, tu ja, jeszcze cave będzie taki duży i spadniemy wszyscy. O właśnie.
A, no i wpadłam
Nie!
Super,
do cave'a.
Boże!
super. Dlaczego to powiedziałem?
Wiedziałem, że tak się stanie!